Twoje serce, twój umysł i twoja dusza tworzą jedną drużynę. Jedną. To, co robisz, to nie tylko suma twoich działań, to fala. Fala energii, która niesie twoją prawdziwą intencję dalej, niż potrafisz sobie wyobrazić. Kiedy czynisz dobro, nie szukaj oklasków. Kiedy pomagasz, nie rób z tego przedstawienia. Wielkie zmiany zaczynają się w ciszy, w tej maleńkiej, cichej decyzji, by zrobić coś dobrego, nawet jeśli nikt się o tym nie dowie. Twoje serce, twoja podświadomość zapamiętuje wszystko, każdą intencję, każdy prawdziwy impuls. Jeśli pragniesz poklasku, twoje działania stają się ciężkie. Jeśli pragniesz pomóc, twoje działania stają się lekkie jak wiatr, ciche, a jednak potężne. Twój umysł został stworzony nie po to, by zdobywać aprobatę. Twój umysł istnieje po to, by rozpoznawać dobro i działać w jego imieniu. Twoja dusza, twoja nadświadomość, ona cię prowadzi, ale usłyszysz ją tylko wtedy, gdy przestaniesz grać, gdy przestaniesz udowadniać swoją wartość. Ona mówi szeptem, ona pokazuje ci drogę wtedy, kiedy jesteś prawdziwy. Nie potrzebujesz widowni, nie potrzebujesz trofeów, nie potrzebujesz uznania. Twoja nagroda rodzi się w ciszy, tam, gdzie nikt nie patrzy, tam, gdzie naprawdę stajesz się sobą. Świat nie potrzebuje kolejnych aktorów dobra. Świat potrzebuje prawdziwych ludzi, tych, którzy rozpalają światło w miejscach, gdzie panuje mrok. Świat potrzebuje ciebie, prawdziwego, odważnego, skromnego. Czyniąc dobro w ukryciu, budujesz rzeczywistość, jakiej jeszcze nawet nie śnisz. Twoje najczystsze uczynki mają moc. Moc, która zmienia bieg rzek, kieruje wiatry i rozświetla dusze innych. Nawet wtedy, gdy nikt nie zna twojego imienia. Zaufaj, działaj, kochaj w ciszy.